Ja wiem, że niektórzy lubią kotlety, ale co to? Jak to wygląda? Jak dupa. Totalnie jedno z lepszych masełek. Cześć, ja jestem Sandra i witajcie na kanale Make Me Up SB. Słuchajcie, natchnęło mnie, w końcu mnie natchnęło i zrobimy sobie kolejny znak zodiaku. Tym razem będzie to byk. Żywiołem jest ziemia, więc motyw liści i kwiatów na pewno będzie się przewijał, ale bardziej tak symbolicznie. Byk nie będzie prawdziwym bykiem jako zwierzę. Ja już niejednokrotnie mówiłam, że mi się nie podoba motyw zwierząt w znakach zodiaku. Według mnie to jest pójście na łatwiznę i odgrzewany kotlet w charakteryzacji. Ja wiem, że niektórzy lubią kotlety. Ja też lubię, ale nie w charakteryzacji. Ja już mam dość byków w bykach. Poza tym ja już kiedyś robiłam krowę i możecie znaleźć filmik zrobienia tej charakteryzacji na moim profilu. W shortsach na pewno gdzieś znajdziecie. No i po co miałabym powielać znowu ten sam motyw? Robimy coś nowego. Moi drodzy, zrobiłam research i byk powinien kojarzyć się z harmonią i zielonym kolorem. Więc zieleń będzie podstawą. Ale wydaje mi się, że bardziej taka przygaszona, pastelowa, niesoczysta. No nie lubię jaskrawych kolorów. Ja bardzo mało rzeczy lubię. Ale wracając do tematu, jednym z kamieni byka jest kwarc. On jest jasno-różowy, więc chciałabym dać jakiś jasny, różowy akcent. Taki może też bardziej pastelowy. Ale no słuchajcie, z drugiej strony kusi mnie, żeby dodać złote dodatki. No bo nie ukrywajmy, korona będzie ze złotem, rogi będą ze złotem. I może coś na twarzy też wypadałoby zrobić ze złotem. No i tu ta cała koncepcja mi się trochę gryzie. W ogóle muszę Wam pokazać te korony, bo zrobiłam je już wcześniej. No i oczywiście historia lubi się powtarzać, taka sama sytuacja jak w przypadku barana. Mówię do narzeczonego, wydrukuj mi rogi dla byka. Mają być duże. Dostałam to. To według niego jest duże. No moim zdaniem to nie jest duży róg. Rożek. Ale spokojnie, poprawił się bardzo szybko. No i wydrukował już dobry rozmiar. Nie ukrywam, mogłyby być odrobinę mniejsze, ale już niech tak zostanie. Nie będę chłopakowi głowy zawracać, nie? No już nie chciałam mu robić przykrości, dobrze, że w ogóle zrobił. Więc tak prezentują się rogi. Rogi są podobne do barana, bo chciałam zachować spójność między seriami. No i najważniejsze, korona. Moim skromnym zdaniem jest przepiękna. A tu coś odpada. Bogata, z kwiatkami, z listkami, no bo wiecie, żywioł ziemi. No jak księżniczka. Bycza księżniczka. Zrobiłam jeszcze prostetyki, takie różyczki i chyba pomaluję je na złoto. Albo różowo, albo złoto-różowo. Nie zrobiłam ich za wiele, bo już nie miałam cierpliwości. Ja w ogóle nie mam cierpliwości. Do niczego, nawet do życia. Jeszcze wszystko w sierści kociej. No bo jak to? Prostetyki bez sierści to nie są prostetyki, prawda? Na szczęście nie będzie żadnej łysiny, będzie peruka ładna, zielona. Ja już mam dość tych łysin, naprawdę. Dobrze by było, jakby te brwi mi wyszły i były gładkie, bo brwi będzie widać. Ale ja znowu tego kleju nie wymieniłam, nie kupiłam nowego, mam dalej stary z tymi grudkami. No trudno. Powiem Wam, że robienie takich charakteryzacji strasznych i obrzydliwych zdecydowanie zwiększyło moją pewność siebie. No bo gorzej niż jak w łysej głowie z uszami na całej twarzy wyglądać nie będę, prawda?
A te z uszami i ustami to i tak były lajtowe wersje charakteryzacji w moim wykonaniu. Ja kiedyś czułam się niekomfortowo bez makijażu, a teraz już mam na to wywalone. No bo już widzieliście mnie chyba w najgorszych wersjach. Ale z drugiej strony, mając tak szeroką publikę, pojawiło się grono osób, które zaczęło zwracać uwagę na rzeczy, które mnie nigdy nie dotykały i o których nigdy bym nie pomyślała, że mogłyby być moim kompleksem. Więc publikowanie w sieci ma dwie strony. Zresztą słuchajcie, nikt nie jest idealny, każdy ma jakieś kompleksy. Mniejsze, większe, ale każdy ma jakieś kompleksy. Tak wygląda gotowy prostetyk i teraz muszę je gdzieś usytuować. I chyba w takim miejscu je przykleję. Tak teraz patrzę w podglądzie i to wygląda jak grzyby. Mam jeszcze taki plan, że chciałam coś narysować na powiekach, żeby to bardziej graficzne było. Ale wypiłam dwie kawy i ręka mi się trzęsie, więc nie wiem, co z tego wyjdzie. Te najładniejsze prostetyki tutaj przykleję i je będzie najbardziej widać. Drugi mówiłam, że przykleję na brodę. Ale powiedzcie mi, czy tym dużym kwiatkiem tutaj bardziej do przodu, czy może tymi mniejszymi kwiatkami? Mam teraz ładną cerę, żadnych wyprysków, ale ja już wiem, że po przyklejeniu tych prostetyków znowu mi coś wyskoczy. Chociaż w sumie nie robiłam ostatnio za wiele charakteryzacji, to ta moja bariera hydrolipidowa nie jest naruszona, więc może obejdzie się bez kros, mam nadzieję. Jakoś nie mogę się zebrać do tych charakteryzacji ze znakami zodiaku. Ja bardzo lubię zaskakiwać w makijażach i w charakteryzacji, a te znaki zodiaku, z tego względu, że robię je bardzo bezpieczne i takie wróżkowe, no według mnie jest ciężko zaskoczyć. Przynajmniej mnie, samą siebie jest mnie ciężko zaskoczyć. No jest jak jest. Ale już nie pamiętam, czy wspominałam, że te prostetyki ciężko mi się robiło, przez to, że jak je wyrzeźbiłam, to te płatki zrobiłam za cienkie i one z formy bardzo ciężko wychodziły. No i w niektórych prostetykach te płatki są po prostu pourywane. No ale tak aż tego nie widać, nie? Nawet ładnie, aż tak jak grzyb nie wygląda. No i zastanawiam się nad tym, czy robić te znaki zodiaku po kolei, tak jak do tej pory. Bo mam wrażenie, że to mnie trochę blokuje. Bo zanim ja coś wymyślę do danego znaku zodiaku, no to widzicie, ile miesięcy minęło. Tak mnie ten byk blokował, a nie wiem nawet, co jest po byku teraz. Czy ja robiłam już raka, czy nie? Ryby robiłam, raka jeszcze nie robiłam. Gdzieś na dekolcie będzie trzeba też je przykleić, nie? Dam ten najbrzydszy prostetyk na dekolcie. Właśnie przy tej róży bardzo dużo tych płatków wyrwałam przy wyciąganiu z formy. Miało nie być na brwiach, ale mnie kusi, przyznam szczerze, mnie kusi. Nie wiem. No i w ogóle małymi kroczkami zbliża się Halloween. Chciałabym zrobić kilka filmów, kilka, czyli więcej niż dotychczas robię w miesiącu, bo jest to taki dla mnie ważny czas pod względem charakteryzacji, więc dajcie mi znać, jaka tematyka by Was interesowała najbardziej. W głowie mam między innymi przegląd produktów, które Wam się przydadzą do robienia takiej charakteryzacji halloweenowej, jakieś proste charakteryzacje, które moglibyście wykonać sami w domu domowymi produktami. U mnie w shortsach gdzieś tam bardzo daleko znajdują się takie krótkie tutoriale, Ale wydaje mi się, że fajną sprawą byłyby takie filmiki i odświeżenie sobie tej wiedzy i tego, jak wykonać takie charakteryzacje domowymi sposobami. Na pewno będą tutoriale na takie bardzo łatwe charakteryzacje, jakieś zadrapania, ranki i tak dalej, ale też chciałabym zrobić bardziej zaawansowane. Może jakąś postać z horroru, z filmu chcielibyście zobaczyć. Ja nie bardzo lubię cosplaye, ale ze względu na Halloween może coś wymyślę. No właśnie, no bo bardzo dużo osób często mi pisze, czy odtworzę jakąś tam charakteryzację jakiejś postaci z bajki, z filmu i tak dalej. No mnie to niestety nie jara. Prostetyki przyklejone, czas na malowanie twarzy. Zmieszałam kolory, no takie trochę brzydkie wyszły. Brzydkie, nie ukrywajmy tego. Ale ze złotym powinno to pasować. Nie no, zobaczcie, ładnie tu się komponuje ze złotym. Naprawdę ładny taki kolor. Zmieszałam tutaj trzy farby. Podstawą jest biała farba z Kryolan. Miałam jeszcze resztki takiej z Nyxa. No i Wibo kiedyś wypuściło taką paletę. Krycie takie średnie, ale jak na polską markę, która cokolwiek zrobiła takiego kreatywnego, jest okej. Więc zmieszałam te trzy farby, no i wyszło mi coś takiego. Polskie marki nie chcą robić produktów do artystycznego makijażu. Pewnie im się to nie opłaca, nie? Sama w sumie nie wiem, czy jakbym wypuszczała jakąś swoją kolekcję kosmetyków z jakąś marką, to czy poszłabym w artystyczny klimat, czy w taki bezpieczny. No bo teoretycznie na co dzień maluję się bardzo podstawowo, tak bym to nazwała, podstawowo. Tusz, jakieś brązowe cienie, rozświetlenie i tak dalej, delikatny makijaż. Na jakieś większe wyjścia też idę zawsze w bezpieczne opcje, czyli brązy, ale z drugiej strony mam tą artystyczną duszę, no nie? I lubię sobie poszaleć w charakteryzacji. Może zrobiłabym coś pomiędzy? No ale słuchajcie, zrobiłabym szaloną kolekcję i czy ktoś by to w ogóle kupił? Poza mną? W sumie jakieś takie wodne eyelinery, którymi można byłoby też malować po twarzy, to byłoby uniwersalne. Czarny, brązowy, może jakiś taki chabrowy. To jest pomysł. Ładnie ten zielony wygląda. Czas zrobić coś szalonego na oku. No i co? Coś takiego, jakieś takie zawijasy by tu pasowały. Jestem tragiczna w symetryczne rzeczy, naprawdę. Ale co to? Jak to wygląda? Jak dupa. Nie, no ja nie mogę takich rzeczy robić, bo się szybko denerwuję, no. Wzięłam eyelinery z J-Cat Beauty aktywowane wodą i sobie tutaj troszkę poprawiłam. I lepiej to wygląda. Coś tam jakoś to w miarę wygląda, powiedzmy. Ale i tak jeszcze złotą farbką muszę to poprawić. Ciężko jest mi się tutaj ułożyć, żebyście widzieli cokolwiek i żebym ja też widziała, gdzie rysuję. Beznadziejnie. Beznadziejnie to wygląda. Zakrywam to. Masakra jakaś. No ale co, no czasami tak bywa, że coś nie wychodzi. W moim przypadku bardzo często. Zmieniłam trochę koncepcję, zmazałam wszystko i zrobiłam takie delikatne listki. Co prawda tutaj na czole mi nie wyszło i będę też musiała to zmazać, ale pójdę w taki klimat, jak jest tutaj nad okiem. Takie delikatne listki. Przez to, że tak nakładam te warstwy, to już niezła skorupa mi się zrobiła na tej twarzy i zaczyna trochę odpadać. Mam problem z tym taki, że te linie nie są tak cienkie, jakbym chciała.
Próbowałam używać różnych pędzli, ale są zbyt rozczapieżone i zbyt grubą linię rysują. No lepiej to wygląda niż te masywne wzory. I zdecydowanie szybciej mi to pójdzie, bo to jest bardziej takie stemplowanie. Muszę się trochę zastanowić nad dalszym przebiegiem tej charakteryzacji i to jeszcze przemyśleć, więc na razie pomaluję się białą farbą i zobaczymy. Usta jeszcze nie wiem, na jaki kolor pomaluję. Słuchajcie, zjadłam trochę i domalowałam kilka listków. Stwierdziłam, że tu, gdzie jest biała farba, to będą złote listki, a tu, gdzie jest zielona farba na całym ciele, no to listki będą białe. No początkowo ta koncepcja, prawda, była inna, ale no wiecie, jak to jest. Tylko krowa nie zmienia poglądów. A że robimy byka, no to tematycznie. Ja mam problem z charakteryzacjami taki, że one czasami są takie łyse na dekolcie. Takie mam rzęsiory i wydaje mi się, że będą pasować, bo peruka jest w podobnym kolorze. Ja chyba musiałam już ich używać, bo one są brudne w kleju. Ciężko jest znaleźć ładne, bo wszystkie są właśnie takie szczotowate. Usta zrobię zielone, a jak nie, no to je zmyję i dam jasne. I od razu przy takich kolorach zęby stają się bardziej żółte. I tak prezentuje się byk. No i co? Chyba pasuje do ziemi. Ściągamy. Trochę już mi ciąży ta korona na głowie. Sztywno musiałam się trzymać, żeby nie spadła. Jest dość ciężka i te rzęsy duże. I tak już ta odpadała. Druga soczewka. Niby miało bardzo szybko mi pójść, a wcale tak nie było. Przez to, że mi na początku nie wyszło i musiałam zmazywać. W tej peruce trochę przeszkadzało mi to, że ona jest nowa, a te włosy i tak tak strasznie odstawały i wyglądała, jakby była już używana. Ale miała metkę normalnie. Mam już naprawdę dość po dzisiejszym. Jeszcze tutaj idę się nasmarować masełkiem. W ogóle to jest moje drugie opakowanie. Tu już wszystko skończyłam i fajne jest to, że skóra po zmyciu jest już tak nawilżona jak po kremie. I powiem Wam, że pokusiłam się też o olejek, bo stwierdziłam, że skoro to mi się tak super sprawdza, to kupię sobie też olejek do demakijażu, ale olejek jest bez rewelacji, tak szczerze. Tańsze też dają radę. Ale to masełko, jeżeli szukacie czegoś fajnego do rozpuszczania makijażu, to jest mega. Totalnie jedno z lepszych masełek. I nie szczypie w oczy. I wiecie, teraz pod prysznic i już nie ma makijażu. Na co dzień do zwykłego makijażu używam płynów micelarnych. Najbardziej lubię te z Garniera. I elegancko.